Czy medycy powinni ponosić odpowiedzialność za popełnione w trakcie leczenia błędy na podstawie typu umyślnego czynu, czy też powinna ta konstrukcja ulec zmianie? Nazywam się Michał Ciupa, jestem adwokatem. Mam też stopień doktora nauk o zdrowiu ze Śląskiego Uniwersytetu Medycznego i od wielu lat zajmuję się sprawami medycznymi, reprezentując medyków. Przyjęcie umyślności w działaniu lub zaniechaniu po stronie medyka opiera się na tym, że godzi się na narażenie pacjenta na ten skutek w postaci niebezpieczeństwa utraty życia lub zdrowia, gdyż przewidywał to niebezpieczeństwo i mu nie zapobiegł. Naszym zdaniem jest to konstrukcja nieprawidłowa. We wszystkich znanych nam przypadkach lekarz, medyk zmierzał do tego, aby pacjentowi udzielić najlepszej możliwej pomocy. Oczywiście w trakcie tych działań zdarzają się błędy, ale nie wynikają one ze złych zamiarów, złych motywów lekarza, ratownika medycznego, pielęgniarki, lecz z błędów, które są wynikiem niedostatecznego rozpoznania sytuacji, niezachowania należytej ostrożności wymaganej w danych okolicznościach. Motywem działania zawsze jest udzielenie pacjentowi pomocy. Nie możemy jako punkt wyjścia przyjmować założenia, że lekarz, ratownik medyczny zmierza swoim działaniem, swoim zachowaniem do tego, aby pacjenta narazić na niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia. W mojej ocenie, jako adwokata prowadzącego sprawy medyczne, istotnym postulatem jest to, aby doszło do zmiany konstrukcji przyjęcia działania umyślnego bądź nieumyślnego w zachowaniu medyka w ten sposób, że przyjmiemy jako punkt wyjścia, że lekarz, ratownik medyczny, pielęgniarka zawsze zmierzają do tego, żeby pacjentowi pomóc. Nie działają i nie godzą się na to, aby narazić pacjenta na niebezpieczeństwo. Tylko w zupełnie wyjątkowych sytuacjach wykazanie, że takie były intencje i motywy działania medyka, jest możliwe, ale punktem wyjścia, punktem odniesienia powinno być jednak założenie, że lekarz w każdym przypadku chce pacjentowi pomóc i to jest motyw jego działania. W tym zakresie potrzebna jest pewna zmiana legislacyjna i powinniśmy jako społeczeństwo zmierzać do tego, aby lekarze, medycy nie byli stawiani w sytuacjach, gdzie musieli podejmować pewne ryzyko przed wymiarem sprawiedliwości jako osoby podejrzane, oskarżone o działanie umyślne. Chcę jeszcze zwrócić uwagę na to, że przyjęcie pewnej kwalifikacji prawnej w toku postępowania prowadzonego wobec medyka ma istotne znaczenie dla zakresu jego odpowiedzialności cywilnej. W sytuacji, gdy lekarzowi, ratownikowi, pielęgniarce zostanie przypisany przez sąd czyn, który ma charakter umyślny, ma to poważne konsekwencje w zakresie jego odpowiedzialności, a dotyczy to w szczególności wyłączenia odpowiedzialności ubezpieczyciela za zaistniałe szkody. W takiej sytuacji większość, a w zasadzie wszystkie polisy ubezpieczeniowe obowiązkowe, które mają medycy, wskazują na wyłączenie odpowiedzialności ubezpieczyciela, jeżeli doszło do popełnienia czynu zabronionego przez medyka w sposób umyślny. A zatem wystarczy przyjęcie, że lekarz godził się na to, aby pacjenta narazić na niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia lub ciężki uszczerbek na zdrowiu. I jeżeli jest przyjęta kwalifikacja z artykułu 160 paragraf 2 Kodeksu Karnego, jest to poważne ryzyko i w takiej sytuacji należy podejmować działania, współpracując z obrońcą, które pozwolą na udowodnienie, wykazanie tego, że intencją lekarza, medyka było działanie dla pacjenta, na rzecz pacjenta, w celu pomocy pacjentowi, udzielenia mu jak najlepszej pomocy, ale na pewno nie obejmował swoim zamiarem żaden medyk, podejmując interwencję, podejmując leczenie, aby świadomie i celowo narazić pacjenta na ryzyko. Zapraszam Państwa do oglądania naszych filmów, odcinków na naszym kanale strony MCP. Będziemy omawiali różne zagadnienia dotyczące prawa medycznego, co pozwoli Państwu na pewne poszerzenie wiedzy i uzyskanie informacji, które mogą okazać się przydatne w praktyce. Dziękuję.